No nic, Slap Rocks, jesteś w grze?
5, 5, 5, 5, 5, dobra. Tak.
Czekaj, bo ja tu muszę...
Byłem dzisiaj u fryzjera.
Tak? I co?
No nie poznałbyś mnie.
Mówisz? Czekaj, nie jesteś w sieci chyba. Jesteś w ogóle?
A no nie.
Ale jesteś w tym...
Ale już jestem.
O, dobra, teraz już masz. Dobra, miasto aniołów, stary, lecimy. Panie, kurde.
No stary, 24 na godzinę na dobę.
Elo, stary. So much kod atuty. <laughs> Stary, Call of Duty, ja to tam Call of Duty, wiesz, kurde, Call of Duty. Panie, jak coś jest lepsze, to jest lepsze, tak? Tak to jest. Elo, elo.
Elu.
<laughs> Stary, było tak w tym, w Abe'ie, Odyssey i Exodus to też tam było.
Aha.
Elo, elo. Follow me, okej.
Ej, tam, pamiętasz ten pierwszy moment, kiedy zaczynałeś używać jakiegoś takiego slangu, takiego młodzieżowego, jak byłeś mały?
Ja się bałem, ja w ogóle jak ja przeklinałem parę razy pierwszy raz, to w ogóle tak się dziwnie czułem, stary. Nie, nie przeklinałem.
Ja pamiętam, że pierwszy raz, kiedy przeklnąłem, to akurat stałem wśród znajomych i było takie kółko, gdzie ja stałem w środku i już wszyscy widzieli, że ja mam, wiesz, to jest ten moment, kiedy pierwszy raz przeklnę i tak, wiesz, i tak wszyscy stoją, a ja tak stoję w środku i tak... Kurwa!
Co się stało się?
Uciekłem od razu.
Dobra, ja tu jestem, kurde, gotowy do akcji. Co to jest? To są łowy?
A, mam nadzieję. Nie, to jest ten, bezpieczenie mocne.
A, umocnienia, dobra. To ja sobie bronię A. Moi drodzy, rozstawiamy się, słuchajcie, i jebemy nuby. Mam 198 kili na tej broni już, stary, nabite. Czaisz?
Stary, bo grałeś na boty.
Dobra, oni się skupili na B.
Wróg przejął B.
No właśnie tak jestem ciekaw, bo oni coś... Ja zawsze raszuję A, tylko... Bo tutaj stary Genki Market to się nazywa, wiesz o tym? Polecam.
Strzelają do ciebie, gdzie?
Gdzie? Skąd? Z której strony?
Heh, it's just a prank! Dobra. Ej, w ogóle czemu tutaj nie ma amunicji? To nie jest dobre.
No bo tu nie ma amunicji, bo to jest bardziej taki arcade shooting, nie? Nie musisz zważać amunicję, możesz, stary, strzelić i przeładować od razu. A przejmujemy to B? Chyba coś tam przejmujemy w końcu.
Wiesz co, to ja pójdę na to B.
Kurde, zostawił mnie frajer.
Stary.
Zostawił mnie.
Idę, bo chcę dobrze się bawić. Oni tu są?
Dobra, zabiłem typa. Kurde, widziałeś? Chciał tutaj...
O, ale mu wyjebałem w ryj! Oj, i koniec mojej magii. Świąt.
Kliknąłeś? Gdzie?
A najpierw wyjebałem w ryj, tak żeby było fajnie. Ale to jest... Nie, wiesz co?
Ja tu typa jednego ściągnąłem już.
Albo Spider-Man.
Biegł tym durnym <laughs> stary Slave Rox jaki ten. Pierwsi w... Kurde, w Tytanach. Kurde, panie.
Boże, pamiętam sobie. O Boże.
Mamy to B.
Stary, a pamiętasz ten moment, kiedy odkryłeś, że jak będziesz się pocierał w odpowiednie miejsca, to może stać się magia? Ej, czekaj, czekaj, nie, nie, dobra, najpierw ważne rzeczy.
Z której strony?
Za tym budynkiem.
Dobra, widzę.
Idealnie za tym budynkiem.
Zabiłem gościa. <laughs> Slayper, chcesz zginąć, czy nie?
Nie. Ale strzelałem.
Dobra. Ja mam Titana, stary.
Znaczy ogólnie jestem pacyfistą w tej grze, ja się zabiję.
Stary, ja mam tu zielonego Titana.
Jestem jak ten koleś z tego nowego filmu Przełęcz Ocalonych. Ja po prostu chodzę z apteczką i tylko wszystkich leczę.
<laughs> O Boże, z jakiego filmu?
Przełęcz Ocalonych?
Przełęcz Ocalonych. Nie wiem, co to za film. Pewnie oglądałeś go z dziewczyną.
O takim kolesiu, który po prostu nie chciał zabijać.
Na 100% oglądałeś go z dziewczyną.
Tak.
No właśnie. Wszystko się zgadza, Slayprox. Wiesz co? Weź może zejdź tutaj. O kurde, co się stało się?
O, ja sobie... O, czekaj, czekaj, pa, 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 zrobiłem Spider-Man, Spider-Man.
O kurde, stary.
Czepiłem ci się do czoła.
Chcesz ten? Dobra. Tylko to A stracimy wtedy, bo ja chciałem pójść na C, ale nie ma nikogo, żeby C bronić.
Dobra, pędź mój wierny, wierny rumak.
Dobra, ktoś tu siedzi, stary, Jola.
A, no, a on chyba już nie siedzi.
Lecę na C.
<laughs> Już muszę... Ej, ale my tam musimy siedzieć. Ej, dobra, to ja zostaję na...
Nie, nie, no stary. No dobra, dobra, zostaw.
No dobra, bo ty masz tytana, to leć z tym tytanem.
Ja mam tam jakiegoś Titana.
Oh fuck, oh fuck, oh fuck.
Oj, kurde, ale mnie zrobili, fuck. Źle to zrobiłem. Bronisz tego A?
Ech, nie udało mi się. Ale zaraz tam wrócę. Ale to jest chujowe uczucie, jak na przykład, wiesz, powierzysz mi losy całej naszej gry i mówisz, dobra, bronię A, a potem ja tracę A, jest takie.
O Jezu. No.
To nie jest fajne. Tracę morale.
Specjalny Slayprox. Ło! O kurde.
Ale zjebałem, ale zjebałem, uciekaj!
O Jezu, on mnie widzi.
O, fuck. Tutaj mam tytana.
Dobra, skazałem tu typa.
Aż to jest kurwa niebezpieczne.
Mają niewielką przewagę, damy radę wygrać!
Oj, zabił mnie typo. Fuck, ja to A chciałem przejąć. Tam jest na dole w bazarku.
Pomszczę cię.
Masz go?
Jap. A i zgniótł mnie robak. Ej, Boże.
Zgniótł mnie robak, stary.
Ja byłem jak robak.
<laughs> Zgniótł mnie robak i tyle. No nieźle.
Nie jak robaka. O, kurwa, Spider-Man!
Spider-Man, Slay Proxman.
Ej, no oni wygrywają, no. Wszystko... To byłoby dobrze, gdybyś kurwa został na dna.
Wróg przejął pełną kontrolę.
Ja pierdzielę, ale teraz to jest... Ty to widzisz? Przecież oni mają wszystkie bazy.
Jeb, rozpizgałem.
Świetnie.
Dobra.
Masz talent, pokaż im, na co cię stać.
Dawaj, klepiemy go, klepiemy go.
Dobra, atakuję tego.
On myśli, że może mnie trafić, ale nie może mnie trafić teraz.
Patrz, już nie ma tego.
Dobra.
Jeden strzał. Dobra, zabity.
Nice.
Wzmacniamy A. No i odbity.
Ja wchodzę do swojego tytana. To jest mój tytan.
Dobra. Dobra, zabiłem typa, tutaj był. Okej, ja idę na C.
No to chodź. A, to już stary.
Kurde, ale nas zrobili.
Ojej. Ej, jak to się stało, że jestem... O nie. Ta gra nie ocenia sprawiedliwie. Czemu koleś, który ma 0 zabójstw i 75 punktów obrony, ma więcej ataku niż ja? A, bo to atak.
Bo jest atak i obrona, nie?
No tak.
Oddzielnie. Dobra, punkt ewakuacji. Dobra, no to trzeba się ewakuować.
Dobra, spierdalamy się. To ja to bym ich pozabijał jeszcze.
Kurde, Slayprox. Kurde, trafiłem, stary, nie w to, co trzeba. Jak się Sklej przestraszył.
A to ty mnie klepałeś?
Nie, nie, nie.
A trzeba tu zrobić?
Znam tych gości paru?
Tak.
Stary, ja się ewakuuję, sorry, ziomek. O nie, rozjebali nam statek, dobra, nie ewakuuję się.
No rozjebali to, dobra stary, to jest last one standing.
GG, stary.
GG. Przynajmniej przeżyjemy.
No i to był najlepszy, stary. Nasza drużyna nie popisała się.
Przynajmniej mamy najlepszego gracza, czyli mnie.
No ja byłem najlepszym graczem, Adrian.
Stary, nie. A co to jest cykut? A, o. O Boże, dostałem tylko jeden.
G2-3, stary, mam. Broń.
Dostałem tylko jeden punkt zasługi.
Ja mam dobry wynik, ja mam koniec gry, dobry wynik i zabronię. No to stary, trochę słabo. Zobaczmy, czy coś tu mam, jakieś naszywki.
Titan, Teen Titan. Które odblokowałem za G3, czyli za 3 razy sprestiżowanie mojego tego.
No.
Mojego Tytana zdobyłem, kurde, zielony, taki mega dobry skin. G3 9 tu jest. G4 jest taki fioletowy. G7 jest taki pomarańczowy. G8... O Jezu, G10 jest czarny. Ja pierdyle. To trzeba grać tyle, że szok, że to odblokować.
Czarny?
Zagram. No, taki cały czarny skin.
Czy ty to właśnie powiedziałeś, że on?
To taki cały czarny skin, no, zajebisty.
Chcę być czarny. Znaczy, chcę mieć czarny skin.
No, mam nadzieję, że to łowy są. Chyba ja nie wiem, co to jest.
Już ci mówię tak, to są...
Zabite jest, a to jest dominacja.
Nie!
To jest dominacja.
Wyniszczenie to jest.
Wyniszczenie, no. Jestem pod wrażeniem tej gry w Titanfall. Trzymaj tak dalej, my friend. No kurde, panie, dziękuję bardzo. To zdecydowanie motywuje.
Robota na was czeka.
Dobra, to pamiętaj, żeby jak najwięcej tych mobków zabijać, nie?
Dobra, dawaj. Widziałem właśnie moby. Chyba Spider-Man. Uważaj, bo tam już są.
Wiem.
Początek w dobrym stylu.
Klepię punkty.
Jesteśmy na... Kurde, nie mam tego celowniczka fajnego takiego.
Dobra, klepiemy go.
O, zestrzelił mnie ze snajperki. No ja cię widzę, że mam takiego snajperka, kurde, dobra. Że go pognębić będę musiał.
A gdzie on jest?
O kurde, nic nie trafiłem.
Ale rozumiem, że pod koniec tam gry, znaczy czy jak będziemy grali, to tam jakieś lepsze moby będą, nie?
O, mnie ja pierdolę. Tak, później są lepsze.
Kurde, stary, jeden punkt za moba to ma być.
No, ale za graczy masz 5, później masz chyba 10 jest za jakiegoś tam innego. Idę po tego snajpera, frajera tam.
A właśnie, a moby biją się nawzajem? W sensie wiesz, że jak mob zabije moba, to dostaje punkt za niego?
No kurde, ty koleś leżał sobie. Moby też dostałem za siebie. Kurde, z dwóch stron tak trochę niefajnie.
Też nie widziałem, jak walczyli.
No i teraz nie trafiłem. Pierwsze dwa strzały już przerąbane. Aj!
Kurwa.
Teraz muszę na snajpera chyba przejść i ich też tam pognębić.
Co za frajerunia, nie wpadł do mieszkania.
Dobra, zabiłem tutaj typa. Tylko snajpera tam trzeba.
Gdzie on jest? O, trafiłeś go.
Tak. W bańkę.
Dobra, idę z tobą, ziom.
Będąc dokładnym. Tego snajpera tu nie ma, on gdzieś się rozkłada tam na takie dalekie dystanse, wiesz?
Walcz, a dostaniesz tytana.
Kurde. O, zabił gościu. Nice.
Ja pierdzielę. Ej.
Ale z ciebie snajper.
Ta tytana. Ale w sumie wygrywamy teraz tę grę.
Nie odpuszczaj. Mamy niewielką przewagę. Pilocie, twój tytan jest gotowy. Możesz go przyzwać. Uwaga, zrzut tytana.
Wow. Pierdolony snajper.
Dobra, ja nie wiem, gdzie on jest, stary. Mów mi, gdzie jest ten snajper.
On teraz jest na ziemi. On teraz jest na ziemi.
Tytan padł.
Dobra, zabiłem go.
O kurde.
Mam tytana już. Easy. Jest jakiś inny tytan tutaj? W sensie przeciwnej drużyny?
Stary, ale mnie tutaj pokosili. Kurwa mać. Czekaj, czekaj, wyłożę po baterię. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, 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 dawaj do mnie. Kurde, panie. Ech, okej. Troszkę się naprawiliśmy. Dobra.
Ty masz ten? A nie masz baterii.
O, spadł tutaj coś.
Miałem porzucać coś też. Ej, dobra. O, stary, trzeba to rozwalić od razu. On zaraz w to wejdzie. Ej, dobra, jesteś gotowy?
Dobra, dobra, dobra. Dobra.
Dobra, on nie żyje, nie żyje, nie żyje, nie żyje, nie żyje, stary, dawaj.
O, stary, to jest jeszcze jeden.
Dobra, wywalaj.
O, zabiłem typa jeszcze, kurde, koniec, nie miałem życia. Jest tam jeszcze ten typo, czy nie? Nie żyje chyba, nie?
Nie, on tam jest gdzieś na górze chyba. Nie, znaczy pilot gdzieś wyskoczył, wiesz?
Nie, on nie zleciał.
O, fuck, fuck, fuck. Koleś, on tutaj jest. A, widzę cię.
Uważaj, uważaj, bo też już masz trochę przerąbane. Dobra, tam przy porcie są, wiesz? W porcie.
Fuck, ja się miałem rdzeń salwy, źle, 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 mega, mega źle to zrobiłem. Miałem ulta.
Wygrywamy dzięki moim utalentowanym pilotom.
Jest. Zrobiłem typa tam. Ja tu jeszcze idę po tego jednego typa tam jest.
Ja pierdzielę.
Nie, rozjebany. Dobra, są kosiarze, stary.
Ej, w ogóle jakim cudem ty tylu graczy spotykasz? Właśnie tak patrzę, że masz strasznie dużo killi, a z drugiej strony ty kurde w ogóle spotkasz gracza, ja to tam podczas całej gry może spotkam.
Ja będę się rozglądam, ja zabijam ich, no. Dobra, katapultujemy się, bo już tutaj nie ma co szukać.
Tak? No. A tam jest gdzieś koleś?
Tamten pilot nie wiedział, z kim zadziera.
Rozjebany, stary, ja tu w locie, stary, lecę i ja zabijam ludzi normalnie.
Bo tu masz oszukane spele.
Muszę się rozglądać. O, no widzicie, kurde, to jest jakiś koleś i nie odzywać.
Tamta drużyna chyba nie wie, z kim zadziera.
Kurde, mam tą amunicję, która tak trochę wolno leci strasznie. Taka elektryczną, zadaje więcej obrażeń, ale wolniej leci, stary, dlatego musisz, wiesz, z nawiązką, stary, celować. O Jezu! Kurde, nie wiem gdzie iść. O kurwa mać! Jebany, jak mnie zaszedł.
Twój tytan jest przygotowywany.
Kurde, co za robot?
Tytan gotowy. Wezwij go, kiedy chcesz.
O, w locie gościa złapałem, stary.
Ten pilot nie ma szans.
Nie mają szans.
Ja pierdzielę. I to jest czasami ciężkie, jak wiesz, koleś wyskakuje ci jest w powietrzu. Jak on to zrobił? Ej, co to była za broń, że on miał jakiś taki pistolecik, który sam naprowadzał jakby jego strzał, że on taki musiał taki jakby mnie...
To jest umiejętność taka, wiesz, pilota.
Aha. To dobrze.
To jest takie, masz autopistolet, nie? On sam strzela.
Znaczy to był taki Overwatch i Soldier. Dosłownie w jednym.
No, to jest taki pistolecik. On nie jest aż taki dobry, szczerze mówiąc, no. Jeżeli masz problem z aimem, to może.
Wygrywamy! Naprawdę dobrze wam idzie!
Aj, no nie wierzę.
Tamten pilot nie wiedział, z kim zadziera.
Już widziałem, że do mnie wskakuje, kurde. O, jakie place'y. No kurde, no mówię. Potrzeba więcej takich osób jak Dębski, kurde. Że mi tak kibicował. Już miło się patrzy.
No, chodź tu, dawaj do mnie. Uważaj, Slyprox. Kurde, zablokował mnie ten nasz.
Świetna robota, pilocie. Mamy co trzeba.
Wow. Nice. Ej, nie poszło mi tak źle. Okej.
To pierwszy się zniszczy. A. Ja zabiłem typa, stary. Zniszczony Johnny. Okej, zabiłem tego typa z tą baterią. Tam jest moja bateria. Łapiemy baterię. Jak wejdziemy z baterią do środka, to dostajemy dodatkowe życie. Tam ten pasek jest taki u góry, o. Tam gdzieś.
Nie mogą uciec!
Tak za bardzo nie mam czego zniszczyć. Jak? A ja ich nie mogę zabić, jak oni tam stoją, nie? W sensie...
Nie, nie, nie.
O, ale znaczy nauczyłem się nowej rzeczy, ale oni nie zabić.
Uuu. Stary, ale pojechałem.
Ej, czy ja jestem graczem numer... Kurwa, jakiś semi...
Ale jesteś, ale dobrze jesteś.
A no.
Ty też nie jesteś źle. Chciałeś być graczem numer 2? Nie ma, nie ma, kurde, szlejproksiku.
Nie graczem numer 2, stary, chcę być graczem numer 1. Nie, potrzebuję tego karabinu, który ty masz, bo on jest mega dobry.
Losowy prezent patrona. Zobaczmy, co tam mam. Otwórz prezent.
Ej, czy patron może wysłać mi hajs?
Bilet do Koloseum. Playlista. Patron? Nie, nie, nie może. Mam 499 tej kasy. Dobra, zrobię przerwę w nagraniu.